W ten staniczek?
Absolutnie. Nie, one są, nie, nie.
Nie, dajmy. Mhm. Dobra.
Ale będziemy mieć na pewno z dużymi miskami, ale jeszcze nie teraz.
Wiola dostaje i Kasia dostaje, prawda? Są dwa te beże.
Jakie chcą? Tak.
Dobrze.
Dwa beże dajemy. O, patrzcie.
Wiola i Kasia. Troszkę się różnią. To beżyk. No, troszkę się różnią, ale tak naprawdę delikatnie.
Ale ładne, fajne.
Kasia i Wiola dostają.
Yy, ale Wioleta, aha, bo Wiolecie dajesz ten beż.
Tak.
Lut, jak?
Wioleta, Wioletta Lutostańska.
No. Dobra. Kasia chce ten bardziej beżowy. To nie wiem, który to jest bardziej beżowy. E, dziewczyny, e,
Kaśka to bana może dostać.
spodnie gumy czy leginsy? No mamy, ale nie będziemy dzisiaj handlować leginsami. Leginsy mamy e, cza, srebrne, złote, e, czarne jakieś tam się znajdą, czerwone, w zależności jeszcze od rozmiarów.
Mamy mega bluzki.
Kasia, ja już odłożyłam, nie wiem, który z mojej prawej ręki był.
Kaśka, ty to możesz banan.
Jak to przykleiłaś?
Kaśka, ty możesz...
Czyj ten jest?
Wiola. Bo napisała beż pierwsza, później Kaśka napisała beż, także daję ten drugi. Dobra.
Dobra, swetry już, dziewczyny.
Swetry dziewczyny są naprawdę fajne i sukienki, cena tylko pięćdziesiąt dziewięć złotych. Polecam, bardzo fajnie wygląda i no i mega się uciąga fajnie. Także polecam. Możesz, no.
Ta bluzka jest jedna, przepraszam.
Tak.
I co to mam, tu kokardę jakąś uwiązać?
Mhm.
Dziewczyny, czekajcie, pokazujemy zaraz bluzeczki.